Cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z nietypowym filmem, ponieważ jeśli mnie oglądacie, to na pewno zauważyliście, zauważyłyście, że od pewnego czasu na moim kanale powstała nowa playlista. Nowa playlista, która jest zatytułowana Fajna Pszczyna. Jak na razie znajdują się tam tylko trzy filmy, ale mam nadzieję, że będzie ich zdecydowanie więcej. Co więcej o cyklu i o projekcie, pomyślałam, że dobrym, dobrym pomysłem byłoby pokazanie mieszkańcom Pszczyny, ale nie tylko mieszkańcom Pszczyny, mieszkańcom okolic fajnych miejsc właśnie w Pszczynie. Chciałabym, żeby ten projekt był skierowany oczywiście dla Was, dla moich widzów, bo to Wy mnie oglądacie. Chciałabym Wam pokazać fajne miejsca kosmetyczne, makijażowe, urodowe, modowe, miejsca dla mam z dziećmi oraz miejsca, gdzie można fajnie zjeść, czegoś dobrego się napić, po prostu posiedzieć, zrelaksować się i nic nie robić. Oczywiście chciałabym, żeby takie, takie materiały ukazywały się jak najczęściej na moim kanale, jednak to nie jest uzależnione tylko i wyłącznie ode mnie, ale także od osób, które ewentualnie będą chciały mnie gościć w, so-, w swoim salonie, czy w swoim sklepie odzieżowym, czy pozwolą mi w ogóle tam wejść z kamerą, poszperać, może poprzebierać się, pokazać Wam właśnie te miejsca trochę od kulis, trochę od kuchni. Chciałabym Wam też pokazać różne zabiegi kosmetyczne, jak zabieg wykonać, jak na przykład ewentualnie pielęgnować później skórę czy twarz po takim zabiegu, ile taki zabieg kosztuje, jak wygląda przygotowanie do, ta-, do takiego zabiegu. Także mam mnóstwo, mnóstwo pomysłów. Bardzo bym chciała, żeby taki projekt, taki cykl przypadł Wam do gustu. I tutaj mam do Was Mam tutaj do Was prośbę, żebyście to Wy napisali mi w komentarzach pod tym filmem, ewentualnie na Facebooku, bo taką informację też zamieszczę na Facebooku. Podejrzewam, że na blogu też notka się pojawi. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie miejsca Wy polecacie w Pszczynie, jakie miejsca chcielibyście zobaczyć, gdzie chcielibyście, żebym to ja weszła z moją kamerą i taki materiał dla Was nagrała. Jeśli nie jesteście z Pszczyny, jesteście z innych miast, to dajcie znać, jakie Wy po prostu miejsca u siebie polecacie, to może ja też coś podobnego w moim mieście znajdę i Wam pokażę. Dajcie oczywiście znać, czy taki pomysł na taki projekt, na taki cykl mój yy, spodobał się Wam, czy będziecie oglądać, bo po prostu chcę, żebyście to oglądali. Nie tylko ten cykl, ale oczywiście cały mój kanał. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarze polecające mi różne miejsca. Mam nadzieję, że to wszystko się uda, że wszystko się uda tak, jak sobie to mm, zaplanowałam, że pokażę Wam mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo fajnych miejsc. I co? I że będę się przy tym też dobrze bawić, że taki cykl się Wam spodoba. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli chcecie zobaczyć ym, już filmy, które się ukazały w tym cyklu, to Wam linki zostawiam pod spodem. Były to dwa filmy z salonu Trendy w Pszczynie. Chciałabym, żeby też tych filmów z salonu Trendy było więcej. Zobaczymy, co czas pokaże. Także dziękuję Wam bardzo, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Pa!